Siemanko, proszę Państwa, tutaj Chris Planista, który, jak już kiedyś wspomniałem, nigdy nie kręci filmików, ale dzisiaj znowu to zrobi. Przejmuję stery od Johnny'ego, który siedzi tutaj, proszę Państwa.
Zezwalam mu, ja odpocznę, bo
Johnny ma syndrom dnia wczorajszego, dlatego tutaj leży na tej fantastycznej nowej kanapie firmy Savic Claire, która jest tutaj zamontowana w tym oto ogórku. Tutaj jest Damian, Damian, pomachaj. A tutaj, proszę Państwa, tak jest, kierownik Łukasz Sympatia Sawicki. Tak jest, pozdrawiam wszystkich fanów i szwagero.
Siemaneczko, witam, witam.
Najlepszy kierowca ogórków w Polsce, probably, proszę Państwa.
Jo! Manko.
Jedzie, jedzie, kierownica łapie mu się normalnie rąk jak stary lep na muchy u babci w domu. A tu, proszę Państwa, o, jedziemy, jedziemy naszą autostradą, jakby to powiedział e, Niemiec, ja, ja, Autobahn.
Jawohl.
Jadymy, jadymy. Prędkości nie pokażę, bo jeżeli to bym potem upublicznił, to byśmy dostali mandat, dlatego tego nie zrobię.
Poza skalę wychodzi.
Wychodzi poza skala, tutaj piękny landschaft nasz polski, równinny za oknem. Równiny prawdopodobnie województwa łódzkiego, chociaż nie wiadomo.
Tak, zgadza się, jest to województwo łódzkie.
Tak jest, województwo łódzkie, a my wracamy z Motor Travel dwa tysiące piętnaście ze Świdnicy. Pozdrawiamy wszystkie ekipy, które spotkaliśmy. I oczywiście za rok, za rok też tam przyjedziemy z nowymi pomysłami i z nowymi wyprawami. A na koniec słowo od Johnny'ego.
I z kupą zdjęć. Chilluję.
Johnny chilluje, możemy go mianować nieoficjalnie ambasadorem chilloutu, proszę Państwa. A tutaj jeszcze Łukasz, proszę, uśmiechnij się.
Pan spójrzcie, czy to nie jest piękny widok, moi drodzy.
Szwagier też, proszę państwa.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No i co możemy powiedzieć?
Jedziemy sobie.
Pozdrawiamy wszystkich fanów i do następnej relacji. Ciao!
O, polski bus.